Dzisiaj jest mój szczęśliwy dzień, dlatego że przyszła nowa hulajnoga. Chciałem z tego miejsca podziękować dla Włodka Gągały za super hulajnogę, za super przygotowanie jej. Zobaczcie, tak się prezentuje. Po pierwsze, jest na sztywnych osiach, czyli zdjęcie kół to jest kwestia 15-20 sekund i mam rozpięte koła. Bardzo niski podest, to co mi najbardziej zależało, tu jest niecałe 10 cm. Fajne przestrzenie, mogę hulajkę sobie szybko chwycić w dowolnym punkcie, ciach na górę, na plecy. Kierownica jeszcze nieuregulowana, jest na razie zbyt wysoka, ale muszę ją popróbować, muszę zobaczyć odpowiednią dla mnie wysokość i wtedy będzie już cała. Karbonowy widelec, cała hulajnoga waży 6,5 kg, jest bardzo, bardzo fajna, poręczna. Jestem bardzo szczęśliwy, zadowolony. Włodku Gągała, dziękuję Ci bardzo. A Wam wszystkim polecam, żebyście spróbowali śmignąć, żebyście spróbowali pojeździć na takich hulajnogach i żebyście to poczuli w sobie taką radość dziecka i co dają hulajnogi, ile dają korzyści, bo korzyści zdrowotnych dają niewspółmiernie więcej niż zwykły rower czy zwykłe bieganie. Zachęcam, zapraszam, bądźcie ze mną w górach. Paweł Hulajnoga, hej!